Mijający już rok dwa tysiące dziewiętnasty dla polskiej hematologii był dalszym ciągiem zmian personalnych. Tak się akurat składa, że niemal wszyscy kierownicy klinik hematologicznych w Polsce byli równolatkami i niemal w tym samym czasie przechodzą, czy przecho-, przeszli już, tak jak mówiący te słowa, czy w najbliższym czasie przejdą na emeryturę. I to, co jest miłą wiadomością, to jest to, że wszystkie wakaty zostały wypełnione kompetentnymi następcami, inaczej mówiąc, że nie jesteśmy dinozaurami, nie, nie wymrzemy, że polska hematologia będzie się dalej rozwijała. Z punktu widzenia metodologicznego, no to to, co się stało w polskiej hematologii, to przede wszystkim coraz większe wykorzystanie dawców haploidentycznych. Też pokonaliśmy kolejną barierę, jeśli chodzi o liczbę dawców szpiku, która przekroczyła milion siedemset tysięcy w Polsce i znaleźliśmy się na czwartym miejscu na świecie, więc to jest jedna z dziedzin, w której, w której jesteśmy mocarstwem, można powiedzieć. No i zaczęły się przygotowania do wdrażania w Polsce rewolucyjnej technologii komórek C A R T. To są te sprawy najważniejsze, które stały się w polskiej hematologii.